Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku sztuczna inteligencja zadecyduje o tym, jakiego skina będę musiał kupić właśnie w Brawl Stars. Ale oczywiście zanim to, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu skin, a ja przypnę wam serduszko. No a teraz myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu przejdźmy do sztucznej inteligencji. A więc jak widzicie, przede mną jest czat ze sztuczną inteligencją i właśnie sztuczna inteligencja będzie musiała zadecydować o tym, jakiego skina mam kupić w Brawl Stars. No i tutaj napisałem, żeby właśnie sztuczna inteligencja wybrała, którego skina mam kupić w Brawl Stars yy, spośród podanych skinów, czyli Złota Nekobi, Cesarzowa Bonnie, Super Fanka Emz oraz Reżyser Buzz. No i przeczytajmy, co napisała sztuczna inteligencja. To zależy od twoich preferencji, ale oto krótkie podsumowanie każdego skina, które może ci pomóc w wyborze. Złota Nekobi, bardzo prestiżowy skin, idealny, jeśli lubisz eleganckie i luksusowe skórki. Dodatkowo, jeśli jesteś fanem japońskiej kultury lub B, to ten skin wyróżnia się unikalnym stylem. Cesarzowa Bonnie, imponujący skin z majestatycznym wyglądem. Bonnie w roli cesarzowej wygląda dostojnie i epicko, więc jeżeli chcesz poczuć się potężnie, ten wybór jest dla ciebie. Super Fanka Emz, skórka bardziej w klimatach fanowskich i młodzieżowych. Jeśli lubisz zabawny, trochę szalony styl i Emz, ten skin na pewno doda koloru twoim rozgrywkom. Reżyser Buzz, kreatywna i zabawna skórka. Buzz jako reżyser jest świetnym wyborem, jeśli lubisz trochę nietypowe i humorystyczne skórki. Mój wybór: Cesarzowa Bonnie. Ma imponujący design i może się wyróżniać na arenie. Jeśli chcesz elegancji i władzy w jednym, to świetna opcja. Także jak widzicie, ostatecznie sztuczna inteligencja zadecydowała o tym, żebym kupił skina Cesarzowa Bonnie. A więc jak widzicie, ja już jestem z powrotem w Brawl Stars, w takim razie przechodzę sobie oczywiście do wyboru zadymiarzy. No i oczywiście przechodzę sobie, słuchajcie, do Bonnie. I w ogóle jeśli chodzi właśnie o Bonnie, moje skiny do tej postaci, to jak widzicie, mam skina jednorożec Bonnie, ale mam również skina piłkarska Bonnie. No i kolejnym skinem, którego będę miał oczywiście do tego zadymiarza, jest to ten oto skin, czyli Cesarzowa Bonnie. No i oczywiście muszę tego skina kupić, ponieważ tak zadecydowała sztuczna inteligencja, także myślę, że nie ma co przedłużać. Wydaję oczywiście pięć tysięcy błyskotek, potwierdzam zakup i jak widzicie, właśnie w tym momencie mamy tutaj animację odblokowywania tego oto skina, czyli skina Cesarzowa Bonnie, także bardzo fajnie, nowy skin jest już tutaj zakupiony. Ja oczywiście klikam sobie, słuchajcie, dalej, no jak widzicie, do tego skina mamy również taką oto emotkę oraz ikonę gracza, e, także tak one się właśnie prezentują. Klikam sobie oczywiście jeszcze dalej, no i teraz oczywiście pora wybrać tego oto skina. E, także oczywiście wybieram sobie tego skina Cesarzowa Bonnie, ok, klikam sobie oczywiście tutaj w przycisk wybierz, no i oczywiście jak widzicie, mam już tego skina wybranego również w lobby. No i skoro tego skina e, kupiłem, no i mam już go wybranego, no to pora oczywiście go przetestować, także widzimy się w mojej pierwszej grze tym skinem. A więc jak widzicie, właśnie moja pierwsza gra tym skinem już wystartowała, także oddajmy sobie tutaj pierwszy właśnie strzał tym oto skinem, no i spróbujmy sobie zniszczyć tą skrzynkę. E, także dobra, oczywiście już sobie tutaj niszczę i mam w tym momencie zebranego pierwszego Power Cubesa. E, i jak widzicie, tam mamy już e, kolejną mm, osobę, w sumie tak naprawdę e, no pierwszą osobę, którą mógłbym zaatakować, ale jak widzicie, Tanita no uciekła, e, ale zadałem trochę obrażeń teraz, e, bo dwie osoby już zginęły. Mm, także okej. E, Co prawda akurat ta mapa, na której teraz gram, nie jest może jakaś najlepsza na Bonnie, ale też na pewno no nie jest najgorsza.
Trzy osoby już zginęły i tutaj niestety mamy miny Bo. I słuchajcie, niestety w taki oto sposób zginąłem i mam siódme miejsce. A więc pora na kolejną grę, no i pora oczywiście się, słuchajcie, skupić, bo w tamtej gierce no poszło dosyć średnio. E, także tutaj jak widzicie mamy już Jessie, która będzie pewnie próbowała właśnie zniszczyć te e, skrzynki, zebrać Power Cubesy. Nie wiem, czy jest sens y, jakby walczyć. Y, może ja tutaj, słuchajcie, podejdę, być może to będzie mój błąd, ale słuchajcie, dobra, udało się mi jakoś y, przeżyć i mam dwa Power Cubesy, więc fajnie. Dwie osoby już zginęły. Mm, Także okej. Mam też całkiem sporo już e, nabitego ulta, ale oczywiście nie jest on już jeszcze mm, tak no, w stu procentach naładowany, e, ale okej, no mamy całkiem sporo już właśnie em, tego ulta nabitego, także dobra, e, sześć osób pozostało w grze, e, jak widzicie tam jest cały czas ta Jessie, e, no i okej, udało mi się y, ją zaatakować po raz kolejny, o właśnie teraz ją trafiłem, jak widzicie tam też do niej idzie Bibi, e, ale słuchajcie, ja pokonałem tą Jessie, no i mamy tam też, słuchajcie, Bibi, do której ja może użyję, słuchajcie, ulta, no i uwaga, bardzo ładnie udało mi się pokonać w tym momencie tą Bibi. Zbieram sobie oczywiście Power Cubesy, zbieram sobie również kolejnego Power Cubesa i mamy wielkie starcie, pięć Power Cubesów mam, no i mamy właśnie wielkie starcie w tym momencie. No i ciekawe, jaki zadymiarz tutaj jeszcze został, e, bo tego, słuchajcie, nie wiem. E, Okej, no i teraz już wiem, jest to Surge, który ma sześć Power Cubesów, więc może być to trochę problematyczne, ponieważ ma on więcej Power Cubesów ode mnie, ale spróbujmy sobie, słuchajcie, tak podejść na blisko. No niestety nie udało się, bo ten Surge akurat mm, troszeczkę oddalił się ode mnie. Ale no miejmy nadzieję, że uda tutaj się, słuchajcie, wygrać. Mamy wielkie starcie, ja mogę sobie na spokojnie, słuchajcie, tutaj poczekać, bo ja w tym momencie mm, tak naprawdę atakuję na blisko. Oczywiście mogę yy, tak naprawdę zrobić tak, że będę atakował na daleko, ale myślę, że pozostanę na razie przy tej opcji, przy której jestem. E, no i okej, tam mamy, jak widzicie, Surge'a. Cały czas jest ten Surge, który e, zmarnował swój gadżet w sumie, e, ale no dobra, teraz on może, słuchajcie, tutaj użyć ulta i właśnie to zrobił przed chwilą. Ja też oczywiście użyłem ulta, no i słuchajcie, tutaj zadał mi on sporo obrażeń i może być, słuchajcie, problem, bo on ma więcej Power Cubesów ode mnie i on też zadaje, no, sporo obrażeń e, dosyć, więc no może być tutaj naprawdę trudno wygrać, ale słuchajcie, też mu te obrażenia zadaję i zobaczmy, bo może się uda mu zadać te obrażenia i wygrać i tak jest, udało się, pierwsze miejsce. A więc jak widzieliście, warto było wyczekać w tamtej gierce, warto było e, walczyć, no i warto było się, słuchajcie, skupić, bo dzięki temu zająłem pierwsze miejsce, nie tak jak w pierwszej gierce, bo w pierwszej gierce, no tak jak mówiłem, no poszło dosyć średnio, e, no ale skupmy się teraz na jeszcze kolejnej gierce, która właśnie przed chwilą wystartowała. Dwie osoby całkiem szybko już zginęły, e, także pozostało ośmiu graczy, w tym oczywiście ja. E, Edgar tam sobie zbiera Power Cubesy, ma już trzy. Ja, słuchajcie, trochę postaram się mu pozadawać obrażeń i udało mi się to zrobić, ale on użył w tym momencie właśnie, słuchajcie, gadżetu, I dzięki temu mnie pokonał i mam niestety siódme miejsce. A więc pora na kolejną grę, no i mam nadzieję, że tutaj pójdzie lepiej niż w tej poprzedniej, bo ta poprzednia znowu poszła dosyć średnio. E, tylko ta druga gierka na razie poszła dobrze, nawet bardzo dobrze, bo udało się zająć pierwsze miejsce, ale ogólnie no nie idzie tutaj rzecz biorąc e, najlepiej. No ale mogłoby być też gorzej, no wiadomo, przynajmniej fajnie, że udało się zająć pierwsze miejsce. No ale słuchajcie, dobra, walczymy dalej, kolejna gierka oczywiście e, tutaj już jest, no i teraz mm, jest tutaj lekki problem, bo otoczyli mnie gracze, ale na szczęście już e, nie jestem otoczony. Mogę sobie właśnie zniszczyć skrzynkę. No i właśnie ją zniszczyłem i zebrałem pierwszego Power Cubesa w tej grze. E, no i okej, tam mamy, widzicie, Edgara. Znowu jest tutaj Edgar i w ogóle akurat z tym samym skinem. E, także, no dobra, e, on akurat ucieka. E, pozostało siedmiu graczy. Tam jest też, słuchajcie, Clancy. E, no i dobra, Clancy tam jest, ale e, czy uda mi się go zaatakować? No może chociaż raz, okej, udało się. Mm, sześciu graczy pozostało. On ma y, jednego Power Cubesa ten Clancy, ja tak samo mam jednego Power Cubesa. Y, także okej, no dobra. Tutaj za bardzo nie widzę w ogóle graczy w tej gierce. Widzę oczywiście teraz tego Clancy'ego, ale y, nikogo więcej nie widzę. Mm, tak naprawdę też bardzo możliwe, że pozostał w grze ten Edgar, który w każdym momencie może wyskoczyć gdzieś z krzaków na mnie. I to może być mój szybki koniec wtedy. Mm, no ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Chciałbym tutaj zająć jak najlepsze miejsce. Okej, mamy już teraz troszeczkę lepsze miejsce niż szóste, bo piąte. Także okej, jak widzicie, ja teraz Clancy'ego zaatakowałem, ale on ucieka. No i teraz już e, moje ataki no nie sięgają do niego, ale dobra, cztery osoby pozostały w grze, także mamy już tutaj minimum czwarte miejsce. No i miejmy nadzieję, że no tutaj będzie jakieś dużo lepsze miejsce. Tam ogólnie, jak mogliście zauważyć, e, jest e, też w grze e, jeszcze Daryl, który ma dosyć dużo Power Cubesów i bardzo możliwe, że on wygra. Na górze mamy też, jak widzicie, Moe, tutaj jest Clancy. No i tak naprawdę już wiemy, kto pozostał w grze, jacy zadymiarze. E, także okej, mamy tutaj właśnie tego Clancy'ego. E, zaatakowałem go w tym momencie. Jak widzicie, teraz może zaatakuję Daryla i okej, udało mi się to zrobić i w tym momencie używam ulta jeszcze, słuchajcie. Atakuję tutaj kolejnych graczy, proszę bardzo, czy to będzie pierwsze miejsce? Uwaga, zobaczmy, jest tutaj duża szansa na pierwsze miejsce, ale czy tak będzie? Oto jest pytanie. No słuchajcie, teraz jest taki problem. Użyłem gadżetu, ale niewiele mi to dało i niestety mam drugie miejsce. A więc pora na kolejną grę, szkoda, że w tej poprzedniej gierce nie udało się zająć tego pierwszego miejsca, ale było naprawdę bardzo, bardzo blisko, ale oczywiście drugie miejsce też jest bardzo dobrym miejscem. No ale teraz oczywiście e, jesteśmy już w kolejnej grze, także e, znowu się właśnie skupmy na tej kolejnej grze. E, mam już tutaj zabranego pierwszego Power Cubesa, mm, także okej. Okay. Pierwsza osoba już zginęła, e, Penny pokonała Max, e, no i jak widzicie, tutaj właśnie mamy tą Penny, e, która pokonała tą Max, e, ale ona tutaj się już podlecza i ucieka, więc myślę, że nie ma sensu jej gonić.
Mm, Tam mamy, jak widzicie, też jakiegoś gracza. E, Jest to Frank. E, Jest to tak dokładnie Frank. E, ogólnie jak widzicie tutaj e, Tapeny, Frank i w sumie ja mamy po jednym Power Cubesie. Mamy tutaj również, słuchajcie, kolejnych graczy. Jest to Kit oraz Mortis i w tym momencie bardzo fajnie zostali oni pokonani. Pokonałem tutaj Kita mm, przed chwilą, no i dobra. Mm, tutaj Penny oczywiście postawiła swoją wieżyczkę, ale raczej no niewiele ona mi zrobi też. Za chwilę strefa ją zniszczy, albo być może nawet ja zniszczę tą wieżyczkę. E, okej, właśnie ją zniszczyłem, także okej. Siedmiu graczy pozostało. E, także okej, mam też cztery Power Cubesy, więc jest to całkiem fajna e, liczba, nie jest to jakaś e, słaba liczba właśnie. E, mam też nabitego ulta, także to też na pewno jest na plus. No i miejmy nadzieję, że tutaj uda się zająć jakieś no naprawdę dobre miejsce. Em, bo na razie oczywiście najlepszym miejscem, jakie udało się zająć, było to pierwsze miejsce. Em, udało się też oczywiście zająć drugie miejsce, no i miejmy nadzieję, że również jakieś e, dobre uda się mm, w tej gierce zająć, fajnie by było. Mm, Okej, tam jak widzicie e, jest Emz, do której ja sobie tutaj skoczę, proszę bardzo, pokonałem Emz, no i zostało y, właśnie w tym momencie czterech graczy, w tym oczywiście ja, także trzech graczy poza mną. E, został zapewne Frank, e, który tutaj był, zobaczymy, czy on tutaj nadal jest. E, no chyba go nie ma, a nie, jednak jest, słuchajcie, jednak jest nadal, ale słuchajcie, no w tym momencie już go nie ma, bo go pokonałem. E, także zostało trzech zadymiarzy. Mam osiem Power Cubesów, także naprawdę e, dużo. Mamy tutaj dzisiaj Draco, mamy Karla i mam nadzieję, że uda mi się tutaj zająć pierwsze miejsce. Naprawdę fajnie by było, bo już raz w dzisiejszym odcinku udało się zająć pierwsze miejsce. W poprzedniej gierce było blisko zajęcia tego pierwszego miejsca. No także mam nadzieję, że teraz uda się właśnie po raz kolejny to pierwsze miejsce zająć. Tylko niestety tutaj, jak widzicie, ci przeciwnicy mają sojusz i to jest problem. To jest w tym momencie problem, no bo oni mieli sojusz i przez to mam trzecie miejsce. A więc teraz pora na otworzenie stardropów właśnie za wygrywanie gierek. Także słuchajcie, em, ja ogólnie cały czas klikałem zagraj ponownie, także teraz właśnie sobie e, otwieram te stardropy. Także zobaczmy, pierwszy stardrop, czy to będzie stardrop rzadki, czy jakiś może lepszy? Uwaga, zobaczmy, no niestety jest to na początku rzadki stardrop i uwaga, mamy w nim sto po dwa trzy P D. Klikam sobie oczywiście dalej, no jak widzicie, jeśli chodzi tak naprawdę o te stardropy, no to to już by było na tyle, e, jeden stardrop. No i jak widzieliście w pierwszym odcinku sztuczna inteligencja zadecydowała o tym, jakiego skina mam kupić w Brawl Stars. Ja oczywiście tego skina kupiłem oraz go przetestowałem, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. A w tym filmie to już by było właśnie na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!